Z tej strony i Koperax.
Michalow?
Otwieramy dzisiaj y, dwa blistry z Biedronki. Y, no więc, no co tu przedłużać, Le lecimy. To tak. Dobra, y, to otwieramy. No i no, limitki standard y, nie pokazujemy.
Ciekawe, co się trafi to. Zrobimy taki pojedynek. Kto lepszy będzie miał specjalny.
No, kto, kto więcej trafi kart specjalnych, wygrywa.
Na koniec limitka.
Założę, założę się, że Michał wygrywa, bo on ma w takich y, rozgrywkach farta. Y, no i zapomniałbym dodać, y, bo dzisiaj z nami jest
Ja, ich kolega Szymon.
no, no, e, on kameruje, bo ostatnio mieliśmy problem.
Dzień dobry. Moja ręka widać było oczywiście.
O kurde.
No, przycinanie.
Chciałem. Dobra. A, no, nie wyszło. Ja będę otwierał trochę inaczej, bo tak o, z tyłu.
Dobra, ciekawe co się trafi.
No, mnie to też zastanawia. O, to już odstawiam. Te dwie odstawiam. Oho, tu coś się trafiło, tu coś tam jest. E, dobra, więc tu mamy tak. E, Goal Machinę. E, tutaj mamy Ksaka. Dobrze widać. Dobrze widać, nie?
Tak, tak.
Dobra, dobrze pokazuję. I One to Watch. E, Andon. Nie wiem, czy to nie powtórka. Ale nie wiem. E, dobra. Pekowski. Tak, to nieźle to mówię.
Tak, bardzo dobrze się bawimy, co nie?
No.
Dobra.
Teammate McGuinness.
Mm.
On chyba już mi flagę trochę ułoży. I Dynamo Piszczek. Dobry zawodnik pol- reprezentacji polskiej, ale na ostatnim filmiku się obawiliśmy z Michałowem, co nie?
No, no.
Dobra, to lecimy z drugą saszetką. Czekaj, to już oddzielam yy, specjalne, żeby no, było wiedzieć.
No.
Nom, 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 nom.
No, no i poszło.
No.
No.
Yy, co tu nawijać? Nie wiem, co nawijać. Dobra, popro- dobra, otwieram normalnie. Co, co będziemy tracić czas? Jest saszetka. No i tak. Henryk.
Trochę mi się trzęsie ręka, ale dobra. <laughs>
O, już widziałam powtórkę.
A, zasłonić głowę.
No, dobra.
No, tutaj będzie ładna karta pewnie.
I next, no dobra, wiesz, tak, tak jak przed chwilą było. Next Generation Williams i Glowing.
A, słabo widać ostrość. Dobra, jest okej.
To już jest druga. No i karta specjalna. Griezmann. Taka powtórka. No, no to nie wiesz. I D C B. No i co tu było? Boom! Ekspert y, Buffona. Nice.
No tak.
Super kozacka karta. Uwielbiamy Buffona. Dawaj. Czyli ja i Michał, bo nie wiem jak Szymek.
Teraz Lewy i Modric.
No, może to mi przyniesie większego trochę farta niż poprzednie. Chociaż... Nie liczę na farta! Nie jestem fartownym człowiekiem. Kurczę. Nie ma to jak zepsucie się saszetki w trakcie odcinka. Już się wyjmuj. Zedić. Carvalho.
O, coś dobrego.
Coś dobrego na... I to Brzuer Iniesta! Akurat tego mi brakowało, żeby stworzyć ładnie kawałek flagi. To Brzuer do specjalnych.
No.
Konoplianka! Kolejny dobry zawodnik. I Junożowicz. I co tu było? Kacil Defensive Rock. Czacil, nie wiem. No to dobrze. I już ostatnia saszetka.
Szkoda.
No, ile jest czasu?
Znaczy szkoda to taki samochód, no.
Ile jest czasu?
E, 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 cztery minuty akurat.
Kurczę, trzeba przyspieszyć.
No, przyspieszyć.
Jak coś.
O! Gru, gruba ryba. Tu jest gruba ryba. Gru, gruba ryba, gruba ryba.
Dawaj.
Na koniec. Na koniec.
Czekaj, czekaj.
No.
Dobra.
Weź.
I, i to będzie
Coś, coś będzie dobrego, coś będzie dobrego.
No.
Inventi Venes, bo
Kresoł.
to będzie Inventi Venes. Bi
Mączyński, już kolejny Polak.
Polak chyba.
Już z piątej mój.
No, w
Na koniec.
O, o
O, Krychowiak.
poprzednim odcinku pamiętam.
kurde, ale zwalona karta. Krychowiak. No, niestety powtórka.
No niestety widać.
McClay.
Okej. Mhm. Dobra, kto kolejny?
I Mandżukić.
No, chyba powtórka.
Dobra. I Inventi Venes. Pogba!
Tylko trochę w słabym stanie.
Słabo widać.
No.
Czekaj.
Nie, z tyłu jest zniszczony. I to mocno.
Czekaj, weź, weź jeszcze pokaż raz tą kartę. No.
Inventi Venes Pogby. Żałuję, że jest w takim kiepskim stanie.
I teraz limitkę pokazujemy, czy ja otwieram?
Yy, limitkę pokażę. Mam bramkarza.
No i...
I czy to będzie Buffon? Chciałbym mieć Buffona.
Kirali.
Kirani, no to nie najgorzej.
Węgry.
No.
Ważne, że jakiś bramkarz, ale do składu na w Panini nie wejdzie. Kurde.
Ja. Otwieramy.
Ciekawe, czy Michał mnie pobije.
Dobra, Michał. Dawaj. Szybko. Nożyczki z unboxingu. Nożyczki z unboxingu.
<laughs> Tak.
Tak. Tak, kart.
I pamiętajcie, nie bawcie się nożyczkami, bo to przynosi złe skutki.
No, tak mówiła moja mama.
<laughs> Tak mówi ja każdego mama. A policzę karty. Raz, trzy, cztery, pięć, sześć.
Dobra. Już tutaj widać.
Sześć kart specjalnych. Czekaj, ja rozłożę swoje.
Dobrze, tutaj pokażę.
Możesz pofilmować moje karty specjalne.
E, pokażę bardzo tutaj piękny e, kawałek, kawałek, taki kawałeczek, ale co z tego?
E, możesz moje karty specjalne pofilmować chwilę.
Dobra. Jak widać, karta
Możesz. No. No.
A tu je...
w złym stanie.
No.
Dobra.
Z tyłu. Z tyłu jest zniszczona, także nie wiem. Pa
I
Patrzcie.
panini.
mamy
Panini, czemu mi to psuje? Czemu mi psujesz życie?
Dobrze, pierwszy.
Rodriguez,
No, słabe światło. Weź się, Kasper, przesuń.
Glik
Dobra.
Aglik. A, do, fajnie, fajnie.
To ja wywalę saszetki.
i Krychowiak, one to watch.
Krychowiak.
No nie no.
Tutaj Portugalia, Eleven.
I Darmian i Szalaj.
A to wszystko są... A to wszystko moje... To wszystko moje blistry, blistry, więc moje karty, no to nawet fajnie.
Dobra, co dalej?
Niedługo uzbieram całą Polskę. Już jestem bardzo blisko do pełnej flagi.
No.
Miałem chyba trzech.
I Albania, Agoli.
Czekaj, to ja wywalę saszetki i blistry.
Contrao. Diego Costa sygnaturę.
Poka!
Mega karta. Ci się trafiła.
Yeah.
Dobra, pokażesz mi ten po filmiku.
Dobra, patrzcie.
Moutinho.
A właśnie chciałem się... Za, chciałem, a
I...
Fabregas i Nikolic, zawodnik z Legii Warszawa.
chciałem... A chciałem... A chciałem właśnie kupić.
Jej!
Yy, właśnie, a oddzielasz specjalne?
A no właśnie, zapomniałem o tym.
Bo wątpię. No. Oj, na razie jesteś w tyle, masz połowę. Kurde, albo będzie remis. O, Glik.
Mak.
No, to ja już tutaj wszystko na jedną kupę wezmę
No pokazuj.
Doczkal.
teammate. Teammate już wezmę na jedną kupę.
No.
O, to Joueur Turan. Arda Turan.
No kurde. Teammate.
Double Trouble.
Brawo!
Ukraina.
Czekaj, to dawaj te specjalne. Kurde, ty mnie zaraz specjalnych pobijesz.
Kto dalej?
I D, Kevin De Bruyne i Prancic.
A nie.
Kurde, Michał znowu, Michał znowu wygra. Za co, no kurde. No. Dobrze, że o kartę nie dałem.
Dobra, karty.
Jest pięć sześć, to są karty Michała, a to są karty moje. Michał, Michał mnie, Michał mnie dobije.
John Ledley. Walia.
Normalnie. Z tym jego fartem.
Szukała.
Szukała.
Chyba powtórka, nie wiem.
Coś dobrego.
I co dalej?
O, już mnie pobije.
Passion Pride. Irlandia.
Pobił mnie już, kurde.
Dobra, kto dalej?
Znowu.
Brego.
Dragowicz, o i Nikolic.
Hmm, powtórka.
I z Francji.
Legends France.
Yeah.
Jezus, on mnie znowu pobił.
No.
A limit koł, a limit koł.
No jest drugi bramkarz. Jak się, jak się to będzie powtórka, to się uśmieję.
Kirali. <laughs>
No jak?
Znowu.
Pokaż to, pokaż to.
Jak?
Lo.
Jezu. To ja się z Michałem wymienię, bo on jej jeszcze nie ma.
Ha.
No nie mam tego.
No dobra, więc to najlepsze traf.
Chętnie się wymienię. Pokazujemy.
To najlepsze trafy nasze.
Dobra.
Tutaj są limitki.
Czyli limity. Proszę bardzo.
Czekaj, we, wezmę te karty. Moje, moje, moje.
Możecie zaobserwować, ja tak pokażę.
No.
Yy, najle- tak, najlepszy kamerzysta na świecie, co z tego, że ręka mi się trzęsie jak, jak ten, jak on anakondy czy czegoś tam.
Mm.
No, ale karty.
No u mnie najlepsza karta, myślę, to ten autograf.
Dobra.
A tutaj to chyba...
No, jak widać, bardzo dobra karta.
A tutaj to Pogba, myślę.
U mnie to myślę, że Inventi z Pogby, ja też tak uważam.
Dobrze.
No, opening nam nawet szybko zleciał.
No to... Kończymy chyba.
No, to to czekajcie, ja też muszę się pożegnać. No więc tak, e, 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 specjalne podziękowanie dla Szymona, który był dzisiaj naszym kamerzystą.
No, bardzo dziękuję.
No i teraz my się żegnamy z wami. Do, zobac- do zobaczenia. No i żegna się z wami Kapelax.
Michałow i Michał.
No. No to cześć.
Cześć.